Kiedyś powiedziałam, że prędzej piekło zamarznie, niż zobaczycie mnie w kroksach i oto właśnie piekło zamarzło. Zapraszam Was na kroksowy odcinek. Dzień dobry, dzień dobry, ja nazywam się Monika Jurczyk, Osa Osobista Stylistka i sama sobie, słuchajcie, dałam taki challenge, żeby te kroksy wystylizować w taki bardzo modny sposób, a może nie modny, tylko po prostu zdatny do chodzenia gdzie indziej niż w ogrodzie, bo mi jednak kroksy kojarzą się z ogrodem, działką i tak dalej, i tak dalej. I faktycznie są to najbardziej, słuchajcie, znienawidzone buty, jakie mogłabym sobie wyobrazić. Ale pewnego pięknego popołudnia kupiłam w aplikacji Vogue brytyjską wersję tego magazynu i zobaczyłam pewne zdjęcie, które zainspirowało mnie do tego, żeby jednak kroksy kupić, wystylizować. No jest to wyzwanie, jest to wyzwanie. Okazało się, że są tu całkiem wygodne buty. Na wybiegach pojawiają się takie, które mają jakieś broszki tu poprzypinane, dużo brokatu i tak dalej. Ja po prostu wybrałam neonowy kolor, bo te neony trzymają się mocno jesienią, więc dzisiaj będą trzy stylizacje z kroksami. Ciepłe, jeszcze cieplejsze, już jesienne. Cały czas się zastanawiam, czy myślicie, że w tych kroksach można wyjść na zewnątrz i jak pada, do skarpetek po prostu, czy przemoknie jednak? Bo w sumie ta podeszwa jest całkiem wysoka, więc z kałuży nie będzie chlapać. Z kałuż? Z kałuż nie będzie chlapać? Zobaczymy, też, <laughs> też będę, będę testować. No w każdym razie są to kroksy. Czy się polubimy i która stylizacja przypadnie Wam do gustu, to będziecie musiały, znaczy mam nadzieję, że będziecie chciały powiedzieć mi w komentarzach. Na koniec tego odcinka powiem Wam też, co zostawiłam sobie z Zary, bo tak komentowałyście dzielnie, że czuję, że powinnam Wam powiedzieć, co z poprzedniego odcinka zostało, a co nie. Dobra, zaczynamy tę stylizację, bo chyba za bardzo się rozgadałam. Pierwsza kroksowa stylizacja to jest stylizacja bardzo, bardzo kolorowa. To jest, słuchajcie, bluzka, którą widziałyście już w, i w odcinku. Ona jest z mojej szafy po prostu. Widziałyście ją też w kursie o analizie kolorystycznej. Te z Was, które ten kurs kupiły. I tutaj chciałabym Wam od razu powiedzieć, że pod filmem znajduje się link do kursu. Kurs kosztuje sto dziewięćdziesiąt siedem złotych po raz ostatni, bo później będziemy podnosić ceny, więc jeżeli planowałyście kupić sobie kurs o analizie kolorystycznej, to teraz jest ten moment, bo on będzie po prostu droższy później, więc zachęcam Was do tego bardzo, bardzo, bardzo serdecznie. To jest taki kurs, o którym dziewczyny mówią, a kurs zrobiło już ponad tysiąc pięćset osób. Dziewczyny mówią, że naprawdę zmienia życie i zakupy, To, co jest w nim najfajniejsze, to to, że dostaje się paletkę, paletkę kolorystyczną dla Waszego typu kolorystycznego. To jest paletka na telefon, którą można wziąć na zakupy, to jest paletka, którą można ściągnąć sobie po prostu jako mm, plik w komputerze, jeśli robicie zakupy online i od tej pory już kupujecie tylko odcienie, które są dla Was e, odpowiednie, więc e, zachęcam Was do tego bardzo, bardzo, bardzo mocno. Wracając do tematu, mamy bluzkę, ta bluzka jest w kolorze takiej zimnej zieleni i to jest jeden z najmodniejszych kolorów tej jesieni. I uwaga, połączona z różowymi spodniami, bo ten taki mocny róż to też jest kolor tego sezonu, więc mamy tutaj całkiem sporo różnych kolorów. Pamiętajcie, że kroksy są przecież neonowe i do tego różowa torebka, bo nie chciałam już wprowadzać innego koloru. Mamy trzy mocne kolory, trzy kolory bardzo w trendach, trzy kolory, które fajnie się ze sobą łączą. Róż tych spodni to jest taki róż pomiędzy i ciepły, i zimny, więc myślę, że może być dla każdego typu kolorystycznego. Tych spodni jeszcze u mnie nie widziałyście, to są spodnie marki MeComplete. Torebkę też już znacie, już parę razy w odcinku była. Jak wygląda całość? Tak. E, oczywiście jak wybieracie stylizację, czy to ze swojej szafy, czy kupujecie coś nowego, oczywiście zachęcam do tego, żeby najpierw sprawdzać, co macie w szafie. E, to fajnie jest rzeczy dostylizować. Dawno Wam nie przypominałam, że jestem panią od nadgarstków, czyli przy takich szerokich oversize koszulach fajnie jest e, podwinąć rękawy, żeby było widać nadgarstek, to jest najszczuplejsze miejsce ręki, przez co cała sylwetka wygląda bardzo fajnie i lekko. I ja zazwyczaj tak dość nonszalancko wtykam sobie koszulę z przodu, żeby ona sobie swobodnie wisiała z tyłu, tym bardziej, że ja bardzo lubię szerokie spodnie i lubię taki look luźny. Ostatnio w ogóle nie lubię obcisłych rzeczy, chyba że mam, wiecie, taki nastrój, żeby coś podkre- podkreślić. Natomiast na co dzień lubię się czuć naprawdę, naprawdę swobodnie. Ta torebka oczywiście ma pasek, więc nie trzeba jej trzymać w ręce jak kopertówki, tylko można przewiesić przez całą stylizację. Jeśli przez ciało, może nie przez <laughs> stylizację, jeśli do tego jakiś coś na wierzch, bo już mamy jesień, już jest chłodniej, to może być zarówno jeansowa kurtka, to może być po prostu trench, jakby łączenie takich mocnych kolorów z beżem jest teraz też bardzo mocno w trendach, więc spokojnie, spokojnie można sobie z tym poeksperymentować. No dobra, to był pierwszy look, lecimy do drugiego. Zanim opowiem Wam o drugiej stylizacji, chciałam Wam powiedzieć, żebyście subskrybowały kanał, bo nadal jest tak, że sześćdziesiąt procent z Was ogląda filmy, a nie subskrybuje. A jeśli będziecie subskrybować, to będziecie od razu wiedziały, jak nowy film się pojawia. Mam nadzieję, że one będą coraz ciekawsze i będą Wam się podobały i nadal będziecie tworzyć ze mną taką wspaniałą społeczność, jaką tutaj e, tworzymy w komentarzach między innymi. Jeśli chodzi o tę stylizację, to To jest właśnie taka sukienka, którą zobaczyłam w tym Vogue'u, tak? Znaczy, no może nie identyczna, bo nie tej marki i nie w takiej <laughs> cenie, ale jednak gdzieś mi ten pomysł na kroksy wtedy zaświtał w głowie. To jest moja sukienka dzianinowa, którą kupiłam w Berlinie dwa lata temu, może trzy, już nie pamiętam nawet, bo okazało się, że jest tam strasznie zimno i poszłam po prostu do Kosa. Bardzo lubię tę markę i kupiłam sobie tam ciepłą sukienkę, która uratowała mi w tym Berlinie życie. Nadal jest to moja ulubiona sukienka. Z tą sukienką już myślałam, że się pożegnam, ponieważ yy, jak ją suszyłam jeszcze w poprzednim mieszkaniu, to z kwiatków z balkonu mojego sąsiada coś spadło na nią i strasznie ją zaplamiło w strategicznym miejscu, czyli na pupie. Ale sukienkę uratowała moja mama, wszystkie moje sposoby zawiodły, ale wiecie, jak trwoga to do mamy, mama ją uratowała i sukienka jest jak nowa. Więc um, bardzo ją lubię na jesień. Do tego wybrałam tym razem neutralną torebkę, żeby już nie robić konkurencji kolorystycznej Crocsom. Nie mogłam się powstrzymać, bardzo chciałam Wam e, pokazać moje pierścionki. To są pierścionki polskiej marki Cosmostones e, i bardzo, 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 <laughs> bardzo je lubię. Są takie mocne e, i wyraziste. Ta stylizacja z sukienką mogłaby być do botków, mogłaby być do kowbojek, może być do kozaków, może być do płaskich butów, może być do sportowych butów. E, Ale przeczytałam kiedyś, że jeśli chce się trochę szaleć z modą i trochę pobudzić swoją kreatywność, fajnie jest wybrać do stylizacji coś totalnie niestandardowego. I myślę, że właśnie tą totalnie niestandardową rzeczą w tym zestawie są właśnie kroksy. Dajcie mi znać w komentarzach, czy ja w ogóle mam tak wychodzić na ulicę, czy jednak pójść w coś spokojniejszego. Sylwetkowo te kroksy są dość fajne, bo ja jestem sylwetką Y. To jest sylwetka, która ma szerszą górę, szersze ramiona, szerszy biust, trochę węższe biodra i bardzo szczupłe nogi w porównaniu do reszty sylwetki, szczególnie kostki. I wtedy dla tych szerszych części sylwetki mocne buty tworzą taką fajną, fajną przeciwwagę, więc sylwetkowo te buty bardzo fajnie się sprawdzają. Czy stylizacyjnie? Tak. Czekam na Waszą opinię. I przechodzimy do trzeciej stylizacji, najcieplejszej. I ostatnia stylizacja, w której jest mi na maksa <laughs> gorąco. Poza tym, zobaczcie, jak się przebierałam z sukienki w sweter, to się drapnęłam. Ja mam strasznie delikatną skórę, na której wszystko widać.
Więc większość rzeczy, które Wam tutaj pokazuję, to są rzeczy, które są delikatne dla skóry, bo żadnych gryzących bym po prostu nie przeżyła. Zdecydowanie najcieplejsza stylizacja z tych wszystkich. Już na taki, wydaje mi się, naprawdę zimny, jesienny sweter, nie sweter, <laughs> tylko spacer. Sweter kupiłam w moim ulubionym sklepie vintage. Jest to sweter z drugiej ręki. Ma przepiękny kolor, bardzo ładne wzory. Do tego jeszcze moja letnia torebeczka Kenzo w miętowym kolorze, taka totalnie nieoczywista. I spodnie, które widziałyście w poprzednim odcinku o rzeczach z Zary, tak postanowiłam je zostawić. Oprócz tego, oprócz tych spodni zostawiłam ten sweterek w paski zielone, zostawiłam ten komplet w paski, bardzo mi się podobał. To, co może Was zaskoczyć, nie zostawiłam sukienki, dlatego że wydawała mi się bezkształtna i bałam się, że po praniu totalnie ten kształt straci. Natomiast ponieważ bardzo podobały mi się kolory, zostawiłam czapkę i rękawiczki jako taki, wiecie, zestaw już jesienno-zimowy. Została ze mną też biała koszula, resztę odesłałam. To tak, żeby zaspokoić Waszą ciekawość. Jak wygląda ten e, zestaw z kroksami? Tak. Jakoś przy moich szczupłych nogach nie wyobrażam sobie tego zestawu z rurkami na przykład, bo wydaje mi się, że wtedy ta dysproporcja pomiędzy naprawdę ogromnymi butami i moją bardzo szczupłą łydką byłaby trochę za duża, ale myślę, że też spokojnie do zwykłych jeansów takiego zestawu można spróbować, bo wtedy te neonowe, żarówiaste kroksy dadzą właśnie takiego modowego kopa <laughs> całej stylizacji, więc warto o tym pamiętać. No dobra, są trzy stylówki już z długim rękawem, już swetrowe, już dzianinowe, bo jesień, drodzy Państwo, ja wrzesień kocham, stylizacje wrześniowe uwielbiam, więc jestem naprawdę w siódmym niebie, że em, mogę Wam te stylizacje pokazywać. Dziękuję Wam bardzo za dziś, czekam na Wasze komentarze, czekam na Wasze subskrypcje e, i do zobaczenia za tydzień. No i co ja mam z, z nimi zrobić? Co ja mam z nimi zrobić? Nosić. Nie nosić. Zobaczymy.